Czy zastanawiałeś się, mój drogi, moja droga, jak to się zawsze dzieje, że jest ten krąg znajomych i wiecie, każdy mówi, co chce zrobić za 10 lat, że ja chcę mieć firmę, ja chcę zarabiać, ja chcę mieć jeździć Lambo, ja będę jeździł to, a moim marzeniem jest to, a moim marzeniem jest to. No i teraz przyjrzyjmy się temu dokładniej. Każdy chce mieć Lambo, dobry dom, wielki, szczęśliwą rodzinę, wielu przyjaciół, każdy chce mieć wszystko, ale nikt nie usiądzie na chwilę i nie zastanowi się, jak ja w ogóle chcę to zrobić. Co oni myślą, że to wszystko im spadnie z nieba? No nie spadnie z nieba, tak? Jeśli jest jakieś marzenie, ale do tego marzenia mentalnie się nie nastawiasz, no to sorry, ale twoja sytuacja się nie zmieni, tak? No bo marzenie pozostaje marzeniem, a działania, które podejmujesz, niekoniecznie prowadzą cię do tego marzenia. I w dzisiejszym odcinku, jak sam tytuł mówi, opowiemy sobie, jak wykonać wszystko, co sobie postanowiłeś, bez wymówek, bez zaprzeczeń, z satysfakcjonującym efektem. I w dzisiejszym odcinku będzie niestety dużo wyjaśniania, będzie niekomfortowo, ale tak ma być, tak? No bo sukces na każdym polu życiowym to nigdy nie jest coś komfortowego. Zawsze musisz podjąć coś, co jest wbrew jakiemuś lękowi, a często nawet jest to wbrew tobie, tak? I generalnie jak to by było łatwe, to świat byłby popsuty, bo byłby słaby podział, tak? A nie może być tak, że każdy jest bogaty, każdy ma spoko sylwetkę, każdy się dobrze odżywia, no bo tak nie działa świat. No i niestety każdy ma swoje miejsce, ale pocieszający fakt, że każdy ma też wybór na to, w którym miejscu się ostatecznie znajdzie. No i dzisiaj właśnie powiem o skutecznych, sprawdzonych strategiach, jak przestać po prostu gadać ten dopamine talking, że o, ja będę miał, podniosę stówę na ławie, ja pójdę i tam, tam, ja będę wyglądał i tak, tak i tak. Tylko w końcu to zrobić i przestać pieprzyć. I zacznijmy sobie od fundamentalnej rzeczy. Masz jakiś cel. Cel to jest coś, jakaś sytuacja, bądź jakaś rzecz odległa w czasie, bądź jakieś marzenie, cel. I masz sobie sytuację początkową, czyli stan obecny rzeczy, w którym się znajdujesz. No i pomiędzy tymi dwoma rzeczami jest jakaś droga, tak? Którą ty musisz przejść, żeby dojść do tego celu. I właśnie ta droga będzie kluczowa. I zaraz sobie właśnie przytoczymy, jak przejść ją sprawnie, dobrze, nawet z uśmiechem na twarzy. Dam Ci praktyczne wskazówki, żebyś od razu mógł sobie wdrożyć jakieś kroki w życie i już mieć poczucie, że robisz coś w dobrym kierunku. Jak już wspomnieliśmy, mamy sobie stan początkowy oraz jakiś cel, jakieś marzenie, coś, do czego dążymy. I jaki jest najczęstszy błąd, jaki zawsze popełniają ludzie? Weźmy sobie tutaj pod lupę postanowienia noworoczne. Ktoś palił całe życie, ktoś żarcipszył całe życie, ktoś był, nie wiem, jakiś pesymistą całe życie, ktoś po prostu był nie do zniesienia całe życie, ktoś robił coś całe życie, no i teraz czeka na magiczną liczbę, 31 grudnia. Wszystko się zmieni, tej nocy po prostu wstanę, będę nowy, będę super bohaterem i będę miał te wszystkie rzeczy, które sobie postanowiłem. A niestety tak to nie działa, bo to wszystko jest wbrew neuronauce, która mówi, że jeśli latami powielałeś jakiś schemat, czyli przyzwyczajałeś swój mózg do pewnych działań, to w ramach tego utworzyły się ścieżki neuronalne, no i ty sobie tak na tym zasuwasz, tak? Czyli to są twoje W skrócie nawyki. I najczęstszym błędem jest rzucanie się na głęboką wodę. Omówmy sobie to na praktycznych przykładach. Ktoś chce przytyć, tak? Czyli na przykład ja ważę 50 kg, kurczę, chciałbym ważyć 80 kg, mieć fajną, umięśnioną plażową sylwetkę, wyjść na plażę i wyglądać jak koks, być pewnym siebie, być atrakcyjnym, no i generalnie cieszyć się właśnie tymi wszystkimi benefitami, które daje ta sylwetka. No a później co robi ta osoba? Ta osoba później kupuje karnet na siłownię i nie wiem, zaczyna chodzić 5 razy w tygodniu, zaczyna żreć 4000 kalorii, no i żre, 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 później w sumie to z tej plażowej sylwetki to zostaje, to się okazuje, że jest gruba, a z tych 5 treningów w tygodniu to się okazuje, że chodzi przemęczony i ma chujowe samopoczucie, no i nie chce mu się generalnie nic. Kluczowym jest tutaj zrozumienie, że każda rzecz, do której dążycie, to jest jakiś dłuższy proces. No dobra, może nie każda, jak chcesz na przykład zrobić rzecz X, tak, no to być może droga będzie krótka, czy coś. Zależy tutaj w sumie od celu, jaki sobie obierzesz, no ale generalnie musisz zrozumieć, że jest coś takiego jak odroczona gratyfikacja, tak? Czyli ty się nie rzucasz teraz, że o, już chcę to, już to, już to, o, ciul, że kurczę, całe życie w ogóle byłem gdzieś na manowcach. <laughs> Kocham to powiedzenie. Ale teraz chcę mieć to, to i to i to. No nie, tak to po prostu nie działa. Musisz zrozumieć, co to jest odroczona gratyfikacja, czyli musisz nauczyć się czekać na efekty. Efekty nie przychodzą w jedną noc, w jeden dzień, to jest jakiś proces, zasuwa się, tak? Podejmuje się jakieś niekomfortowe działania, no i z czasem po prostu to wszystko sobie przychodzi. Tak samo jak chcesz przebiegnąć maraton, no to jak byłeś otyły, ważysz, masz, nie wiem, 30 kg nadwagi, no to nie przebiegniesz za miesiąc, czy za 3 miesiące, czy, no dobra, za pół roku być może jest to osiągalne, zależy też z jakiego punktu startujesz, ale generalnie, no w 3 miesiące na przykład nie przebiegniesz maratonu w takim stanie, jak na przykład teraz biegasz kilometr albo wchodzisz po schodach i masz zadyszkę. No i jak ty teraz właśnie będąc taką otyłą osobą, wybiegniesz i sobie powiesz, o, ja teraz biegnę 10 kilometrów, bo już chcę, już chcę, muszę szybko zasuwać. Jedyne co to odpalić się ciało migdałowate, reakcja związana z ucieczką i ty już nigdy nie zrobisz, nie powtórzysz tej rzeczy. Tak samo jak chcesz założyć firmę, tak? No to fajnie, chcesz mieć kasę, chcesz mieć, kurczę, status, chcesz ogólnie, wiesz, być taki, o, mam firmę, jestem kozak, nie? Już chcesz zarabiać kokosy, już chcesz, kurczę, nic w ogóle nie angażować się, nie wkładać w to czasu, chcesz w ogóle zbijać bąki, a pieniążki same będą leciały z nieba. <laughs> No to jak masz takie podejście, to w ogóle nie zakładaj firmy. Ale no logicznym faktem jest to, że nie robisz tego bez jakichś kompetencji, nie robisz tego bez poduszki finansowej, nie robisz tego bez znajomości prawa, księgowości i innych niezbędnych rzeczy, które będą ci do tego potrzebne. No dobra, więc już wiemy, żeby nie stawiać tego za dużego kroku, który nas przeciąża i który nie pozwala nam w ogóle iść dalej w proces, bo już się na początku zrażamy. To co w takim razie zrobić? I odpowiedzią tutaj jest mądra strategia bez pośpiechu, czyli jak chcę to zrobić, w jakim czasie chcę to zrobić i czy mój cel jest osiągalny. Czyli siadasz sobie, bierzesz sobie kartkę papieru i sobie piszesz, dobra, moje życie wygląda tak i tak i tak. Na przykład, nie wiem, ja chcę założyć firmę, to mam takie, takie zasoby, potrzebuję takich i takich zasobów, to, to i to. Rozpisujesz sobie całą swoją sytuację początkową, zaznaczasz sobie swój cel, do którego chcesz dążyć, czyli na przykład za 2 lata chcę być w tej i w tej pozycji, za 2 lata chcę ważyć tyle i tyle, chcę Chcę podnosić na klatę tyle i tyle, tak? Czyli po drugiej stronie masz tą owiane nieosiągalnością marzenie. A według mnie większość rzeczy da się osiągnąć, tylko wymaga to mądrego podejścia. No dobra, czyli jak już masz już tę początkową sytuację swoją rozpisaną, masz już ten napisany swój cel, do którego chcesz dążyć, no to sobie zaznaczasz krok po kroku w odpowiednich okresach czasowych, jakie chcesz tam notować postępy. I teraz ważnym faktem jest to, żeby te postępy nie były przesadzone, czyli na przykład ty za miesiąc nie możesz chcieć już ważyć 10 kilo więcej, już być byczkiem dociętym, coś tam, no bo ty nie jesteś magikiem i nie oszukasz fizjologii, tak? Tak samo jak założysz sobie firmę, to nie jesteś magikiem i nie oszukasz rynku czy czegoś tam. No dobra, wiadomo, zawsze się zdarzają jakieś cuda. Akurat jeśli chodzi o przedsiębiorczość, to tam różne rzeczy się dzieją i świat widział różne kwiatki, ale na przykład fizjologii nie oszuka. Czy na przykład jak chcesz przebiegnąć maraton, tak? I na przykład właśnie byłeś gruby, no to daj se to za rok. No umrzesz jak za rok to przebiegniesz, a nie za miesiąc. Tak samo co, umrzesz jak te, nie wiem, 10 baniek będziesz zarabiał za 10 lat, a nie teraz? I sobie też wyznaczasz, od czego zaczynasz, tak? Czyli dobra, teraz jestem chudy jak patyk, jem generalnie tyle, że zawsze wychodzi na zero i nie mogę przytyć, to na przykład dodam sobie jedną przekąskę po śniadaniu. Dodam sobie jedną przekąskę po kolacji. Zjem sobie na przykład, nie wiem, garść orzechów teraz codziennie, później będę sobie dokładał jakąś jeszcze inną przekąskę, no i będę się utrzymywał, monitorował progres na danym poziomie. Zacznę sobie od jednego treningu tygodniowo. Później jak już uznam, że jestem gotów, to sobie dołożę kolejny. Ważne też, żeby te działania były dopasowane do ciebie, tak? Czyli jak jesteś matką trójki dzieci, no to sobie nie możesz narzucić, że teraz będziesz robić 5 treningów, bo raczej będzie to niewykonalne, tak? Bo masz też inne priorytety, inne obowiązki i nie możesz sobie już na tyle pozwolić, jak na przykład byś sobie pozwoliła w młodości. Więc sobie wyznaczasz konkretnie, co ty chcesz osiągnąć w danym czasie. Ważne jest to, żeby ten plan był edytowalny, czyli ty się teraz nie załamuj, jak ty sobie założyłeś, że za miesiąc będziesz już te 3 kilo cięższy, a jednak nie byłeś. Po prostu przeanalizuj, co być może popełniłeś źle, być może nie trzymałeś się planu, być może za dużą presję na siebie nałożyłeś, być może działania, które chciałeś podjąć, nie miałeś przestrzeni na działania, które chciałeś podjąć. Jakby sytuacji może być dużo, ale ważne jest to, żebyś ty w tym momencie się nie zniechęcał, tylko po prostu szukał przyczyny i modyfikował plan. Plan jest jakimś drogowskazem, tak? I nie ma jednej jasno określonej drogi, jak tam dopłynąć. Możesz eksperymentować, możesz próbować różnych rzeczy. No i też się nastaw na to, że będzie pierdyliard porażek. Nie będzie ci się chciało, będziesz zniszczony, nie będziesz miał motywacji, będziesz miał w ogóle, o, po co to robię, kurczę, nie chce mi się, lepiej sobie pooglądać TikToczka albo kolorowe dupeczki na Instagramie. <laughs> Ale tutaj właśnie przychodzi czwarty i ostatni podpunkt w tym odcinku, czyli wizja końcowa. To jest coś, co osobiście mi pomaga. Jak nie mam motywacji, czy generalnie czegoś mi się nie chce, to sobie wyobrażam zawsze: Kuba, jeśli będziesz podejmował takie wybory, to gdzie ty będziesz za 10 lat? Czy 15, czy 20? Czy ty chcesz skończyć jako jakiś, nie wiem, Beduin, chcesz mieć łatwe życie i cały czas iść sobie, płynąć jak taka kłoda przez rzekę I za 20 lat się obudzić, kurczę, gdzie ja byłem? Czemu ja się bałem w ogóle podjąć jakiegoś działania? Czemu ja nie spróbowałem tego zrobić, tak? Bo bałem się na przykład opinii innych ludzi. No nie, po prostu taka wizja mnie przeraża, że nie wiem, na przykład będę wiązał koniec z końcem, tak? I nie chcę takiego życia po prostu. I to jest, myślę, że największa motywacja, tak? Czyli jakieś wymarzone życie, do którego ogólnie ja dążę, do którego być może ty będziesz chciał dążyć, tak? Czyli na przykład ty chcesz mieć fajną, estetyczną sylwetkę, nie chcesz być w końcu gruby, bądź nie chcesz być w końcu chudy, chcesz w końcu być atrakcyjny, przyciągać kobiety, no to generalnie masz już jakąś motywację, tak? Że jak nie podejmiesz działania, to za 10 lat będziesz jeszcze być może grubszy, albo jeszcze chudszy, bo cię, nie wiem, bo jeszcze bardziej cię zjedzą nerwy i jeszcze bardziej będziesz postresowany i nie będziesz mógł na przykład jeść. I tutaj te motywacje mogą być różne w zależności od tego, do jakiego celu dążysz, tak? Czyli na przykład, nie wiem, chcesz w końcu zbudować jakieś fajne, jakościowe relacje, które też wymagają wysiłku i dyskomfortu często, tak? Bo żeby zbudować jakąś fajną na przykład relację, musisz się wyzbyć jakichś swoich słabych przekonań, tak? Które odpychają od ciebie ludzi. No ale teraz możesz sobie wyobrazić, dobra, jeśli ja się w tym momencie nie zmienię, nie zmienię swojego sposobu myślenia, to za 10 lat będę zadawał się z jakimiś samymi debilami, którzy nie będą mi dawali w ogóle satysfakcji w życiu. No i czy taka wizja cię satysfakcjonuje? Jeśli tak, zajebiście, nic nie rób. Żyjemy w wolnym świecie i każdy ma wolność wyboru. No ale mnie na przykład nie satysfakcjonuje takie życie, więc wolę zacisnąć pasa i po prostu działać. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj trochę krótszy formacik, bo ostatnie odcinki były dosyć długie, także dzisiaj coś do wrzucenia na ząb w wolnej, krótkiej chwili. I teraz blok reklamowy! <laughs> Hahaha, co myślałeś, że za darmo dostaniesz wartość? Nic z tych rzeczy! <laughs> Nie no, żartuję. Generalnie, jeśli ty masz jakiś cel związany z sylwetką, jesteś chudy i w końcu marzy ci się ta umięśniona, plażowa sylwetka, w końcu chcesz przytyć te 10, 12, 15, 30 kilo, bo już masz dosyć tego, że jesteś chudy. Patrzysz w lustro i masz tutaj, nie wiem, na kości trochę skóry i cię już po prostu irytuje, że twoi koledzy wyzywają cię, bądź twoi współpracownicy, ale jesteś suchoklatesem, przytyłbyś w końcu, zaraz wiatr cię zwieje, mordo. <laughs> Doskonale wiem, co czujesz, bo również i ja przeżyłem te wszystkie obelgi i ustrojstwa. Zaczynałem ważąc 60 kilo, przytyłem do 92, aktualnie jestem na redukcji, no ale generalnie przeszedłem przez ten cały proces. Jeśli również chcesz przez niego przejść, chcesz przejść przez niego mądrze, jakościowo, bez ściemy, bez skamu, chcesz wiedzieć realnie, co możesz osiągnąć, w jakim okresie i chcesz po prostu to spełnić i przestać gadać, że o, ja w końcu będę wyciskał tyle i tyle, ja w końcu będę robił to i to, ja pójdę od stycznia na tą siłownię, to zapraszam Cię na darmową konsultację. Dokładnie tak, darmową, bo na tej konsultacji właśnie sobie omówimy Twój cel, omówimy sobie to, do czego Ty chcesz właśnie dążyć, jaka jest Twoja sytuacja początkowa i ja dobiorę do tego takie działania, abyś Ty mógł sobie spokojnie do tego iść krok po kroku i nie będziesz czuł się zdemotywowany, będziesz miał radość, że są cały czas efekty i będzie super baja. Także wejdź na moją stronę internetową bedifitt.pl i przekonaj się, jak możemy to osiągnąć. Siemano, pozdro!